Witaj w cudach Tedas.
Przejrzyj towary, co ty tutaj masz? E, czy masz stężoną truciznę? Nie masz, Jezus. Ale widzę, że masz sporo run i sporo kosturów. E, jestem, jakby to powiedzieć, bardzo zadowolony z tego powodu. E, le, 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 le. Ale na razie nie kupimy. Pozbieramy, uzbieramy na coś lepszego dla naszej e, Morrigan. Ona, ona zasługuje na coś, e, na coś więcej. E, szata wiedźmy. Czekajcie, co ona ma w ogóle za szatę? Trzeba sprawdzić. Dwa do magii, dziesięć do obrażeń e, od zimna. Wow. Fajnie. To się zastanawiam, zastanawiałem się właśnie, dlaczego ja mam takie wielkie obrażenia z, e, z zimna.
Witaj w cudach Tedas. Witaj w cudach.
Okej. Eee, do regeneracji many podczas walki. Wow, pięć do siły zaklęć, czyli to byłoby naprawdę fajna, fajna szata. Byśmy kupili z chęcią. Czy do pancerza... E, gówno. Nie, kupimy tą szatę. O Jezus, co to jest za szata? sześć do kondycji, trzy, dwadzieścia do odporności na ogień. Jejku, kurwa kosa jakaś. Ale niestety nie stać mnie. Musimy sobie poradzić tym. Okej. No i chyba to wszystko, co, Morrigan? Także teraz będziesz mogła nałożyć tą nową szatę, która wygląda całkiem, całkiem fajnie. Tak jakby to powiedzieć, wyszczupla ciebie, Morrigan. Ale ten hełm mógłby, nasz hełm, tą czapkę mogłabyś sobie darować. Albo i nie, bo e, daje jakieś tam dodatkowe e, premie. Dobra, lecimy do tego, e, do tej karczmy, o której mówiłem. Ponieważ tam mamy misję do wykonania. Okej.
Hmm.
Czemu ja w ogóle steruję Morrigan? Zmieniamy na naszego dzielonego Aiden. Aiden! I tutaj po prawej stronie mamy właśnie kolejne misje do wykonania.
Zrobię to.
E, akceptuj, akceptuj, akceptuj. Wszystko zaakceptowane, więc możemy dalej wykonywać nasze misje. Mm, e, nieregularne, bla bla bla. E, powiadomienie, dostarcz cztery listy z kondolencjami niedawno owod... Jak? Czekaj, dostarcz cztery listy z kondolencjami niedawno owodniałym niewiastom. Larani mieszkającej w pobliżu jeziora... E... Hmm. Okej. Nie wiem, gdzie mam iść, ale... Ale lecimy. Tak czy siak.
W ogóle taka fajna muzyka jest. Czemu ja ją tak przyciszyłem? To jest bardzo dobre pytanie. No maksa. Okej. I tak <laughs> dużo teraz nie słyszycie. Przynajmniej w tej karczmie była jakaś muzyka. Teraz nie ma niczego, niestety. Yy... Sara. Aha, czyli... Co? Gdzie ona jest niby? Co ona jest za tym budynkiem? What the fuck? A! Tutaj.
Tak?
Z żalem zawiadamiam, że twój mąż nie żyje.
W porządku. Pokaż. Dlaczego? Czym zasłużył sobie na taki los?
Niestety. Przykro mi. Dobra, e, dostarcz cztery listy z Larani mieszkającej w pobliżu jeziora. E, Laranie mieszkającej w pobliżu jeziora Kalenhad, Ireni z Redcliffe oraz Szarze, Sarze z Tani, znaczy to już dostar dostarczyliśmy. Laranie, gdzie to jest ta Larania? Gdzie ona może być? Gdzie to jest w ogóle jeziora Kalenhad? Hmm. W pobliżu jeziora Kalenhad ona mieszka. Powiadacie. E, tutaj się jeszcze nie dostaniemy niestety do tego, do tej, do tego miasta. Ty, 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 ty. Kalenhad, Kalenhad. O jest! Doki nad jeziorem Kalenhad. Okej. Czyli się tam udamy. Mam nadzieję, że mnie nic po drodze nie spotka. A co my tutaj mamy? Ziemię Bana Lorena. Nie, dobra, lecimy tutaj. Do Kalenhad. Mm-hmm. Oj, jakaś walka. Chyba że to jest ten, znowuż ten kupiec, który nas co chwilę zaczepia. Py, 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 py. Oj! Oj! Ale co tak długo? Szybciej. O Jezus! Co to jest za gówno? O kurwa, Morrigan! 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 Jezus, na niego nie działa nic w ogóle. Jaki psychol. Okej. Jest, coś zadziałało, jebut! Jebaj się! Jebaj się! Gnoju! Cycaty, ol mi jebnął. O kurwa. Ja nie chcę zginąć, ja chcę żyć! Ej, Alisterze, pomóżcie mu też! Trochę. Jezus! Co to jest, co to za wilk? To jest wilk plagi jakiś. Dobra, mam nadzieję, że sobie da, damy radę wszyscy. Bez żadnych mikstur.
O nie! Obalił mojego Alistara! Niedobrze. Wypieprzaj, gnoju! Jest! Udało się zabić to ścierwo. Uuu, lu, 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 lu. Okej. E, elfi korzeń, super, super, super. Bierzemy. E, trupi korzeń, super, to tego potrzebujemy. Mamy z tym misję. Elegancko. Wzięliśmy w ogóle? Wzięliśmy. Okej. No i cóż, ruszamy dalej. Ruszamy dalej. Mam nadzieję, że nikt mnie po drodze nie, za nie zaczepi. Tralalala. Okej. <clears throat> Okay. W ogóle chciałbym się jeszcze udać do tego lasu i do tego. Nie wiem, co tam spotkamy. Nie pamiętam przynajmniej. Ale okej. Okay. Mm. O, tam jakieś miasto, co?
Dobro technofagów jest moim zdaniem to, że umierają tak jak wszyscy inni.
Trupi korzeń, super. Mam jakaś Karola, zaraz z nim pogadamy.
Zostaje tylko martwić się tym, co zdarzy się wcześniej.
Albo teraz nawet z nim pogadamy. Chodź tu, Karol.
Zastanawialiście się kiedyś,
Hej ty! Nie chcesz chyba dostać się do wieży, co? Bo mam wyraźny rozkaz, żeby nikogo nie przepuszczać.
Troszkę z Riada Alistara podobny.
Jesteś szarym strażnikiem, tak? Udowodnij. Ta? O, pieczęć szarego strażnika. A więc twierdzisz, że jesteś jednym z nich. Wiesz, ja też mam dokumenty. Wynika z nich, że jestem królową Antivy. Co ty na to?
Ale mnie koleś wnerwia.
Zabij kilka mrocznych pomiotów. Pokaż, na co stać szarą straż. Ech, czcze gadanie. Tak czy siak, miło się rozmawiało. A teraz idź sobie. Natychmiast.
Hmm.
Ale jeśli nie wejdziesz do środka, to się o niczym nie dowie, prawda?
<laughs> Ale mnie koleś wnerwia.
Ha, przechytrzyłem cię! Gdybym był bardziej gibki, poklepałbym się po plecach. A, a, to niedobrze. Słuchaj, po prostu staram się wykonywać swoją robotę. Zaraz cię tam zabiorę, tak jak chciałeś.
No, masz szczęście, stary.
W takim razie chodź.
Ale nie, nie tam chciałem iść, kurde, nie do wieży magów jeszcze. Dobra, jebać to. Kurde, chciałem się jeszcze tutaj rozejrzeć na tej pierwszej, w tej pierwszej lokacji. A, ale spieprzyłem. No dobra, trudno się mówi.
I chcę, żeby dwóch żołnierzy przez cały czas miało te drzwi na oku. Nie otwierać ich bez mojej wyraźnej zgody. Czy to jasne?
Tak jest. Drzwi są zaryglowane. Nie chcą, żeby ktoś mógł wejść do środka, czy żeby nie mógł stamtąd wyjść?
A teraz będziemy czekać i modlić się.
Co się tu dzieje?
Sytuacja jest bardzo delikatna. Musicie stąd odejść dla własnego bezpieczeństwa. Dość już mam tego, że szarzy strażnicy nieustannie potrzebują nowych rekrutów do walki z mrocznymi pomiotami, ale takie ich prawo. Nie znajdziesz tutaj sprzymierzeńców. Templariusze nie mają ludzi, których mogliby ci użyczyć, a magowie są niedysponowani. Powiem bez owijania w bawełnę. Wieża nie jest już pod naszą kontrolą. Opanowały ją plugawce i demony. Krąg jest stracony. To koniec wieży.
Hmm.
Wysłałem wiadomość do Denerim, prosząc o posiłki i pozwolenie na wykorzystanie prawa likwidacji. Na mocy prawa likwidacji templariusze mogą zabić magów należących do kręgu.
Magowie już pewnie nie żyją. Jeśli w środku są jeszcze jakieś plugawce, trzeba się z nimi rozprawić za wszelką cenę.
Sytuacja jest trudna. Aby wieża ponownie była bezpieczna, wszystko, co znajduje się w jej wnętrzu, musi zostać zniszczone. Nie ma innego wyjścia. Gdybym je znał, to myślisz, żebym z niego nie skorzystał? W wieży zostały już tylko plugawce. Nikt nie miał prawa wyjść z tego cało. Karmić się złudzeniem, że komuś udało się ujść z życiem i nie natrafić na nikogo, to zbyt bolesne.
Poszukam ocalałych.
Zapewniam cię, plugawiec to przeciwnik, którego nie można lekceważyć, a z pewnością natkniesz się na więcej niż jednego. Uważaj. Kiedy przekroczysz ten próg, nie będzie już odwrotu. Brama musi pozostać zamknięta. Nie otworzę jej, dopóki nie uzyskam pewności, że jest już bezpiecznie. Uwierzę, że już po wszystkim dopiero wtedy, gdy stanie przede mną pierwszy zaklinacz i mi o tym powie.
Jeśli Irving nie żyje, niechaj Andraste.
O ja pierdzielę, dobra. Robi się dosyć, e, że tak powiem, gorąco. E, nieprzyjemnie i w ogóle chuje moje dzikie węże.
Z tego co pamiętam, zamknięcie drzwi i wyrzucenie klucza z całą pewnością było u templariuszy planem.
E, ja tam wychodzę. Okej, nie ma... Ja na razie, nie? W ogóle. Nie, tak naprawdę to musimy tam wejść. Tylko nie wiem, czy starczy mi zapasów. Nie mam tego zbyt wiele w moim ekwipunku. Eee... Chyba że będzie ktoś tutaj, kto nam sprzeda jakieś mikstury, bo to jest taka mniejsza wioska po prostu. Tak jak Redcliffe, czy i tak dalej. No, no musi coś tam być, tak? Zaraz się o tym przekonamy. Może uda nam się... E... Czekajcie. Czy tu mam jakiś sklep w ogóle? Ja to muszę zbadać, naprawdę. Jebut, jebut, jebut. Co to jest? Deserter Samuel. A tutaj podejrzany zbir... Podejrzany zbir, Kester oraz rozpieszczona księżniczka. Co to jest w ogóle? To jest jakiś bar? No, bar. Jakaś karczma z taką chujową nazwą? Nie mam zielonego pojęcia. Ćwie... Jakieś rękawice, które są gówniane. I tutaj są... Jest sztylet, który jest, który jest bardziej gówniany niż te rękawice. Super. Co my tutaj mamy w ogóle? Co to są za ludzie? Dobra. Pogadamy sobie z tym ziomkiem. Zobaczymy, co nam ma nam do powiedzenia.
Masz jakiś problem?
Chodź, żebyś ty nie miał.
O co chodzi? Bałem się, że może do tego dojść. Miałem jednak nadzieję, że to nie ty po mnie przyjdziesz. Nie pozostawiasz mi wyboru. Wybacz mi, strażniku, ale nie mogę z tobą wrócić.
Oj, prze, prze, przepraszam mi, że zginiesz z tego powodu. No, takie jest życie, stary, nie wierzę. Chciałem dobrze. Ogólnie chciałem dobrze, no ale... Niestety... Niestety... O kurwa, ale go roztrzaskało w pizdu. Dobra, panie, zbliżę. O, tego tutaj rozprawią. Zabiją mi w ogóle. Ej, a ty gdzie uciekasz, stary? Chodź tu. Dobra, zabiją go. Hol go
Chyba wszyscy, tak?
ścisnęli, że tak powiem. Super, misja została wykonana. E, w sumie nawet nie wiedziałem, że tutaj mam przyjść, ale okej. E, tak czy siak, misja wykonana, to misja wykonana. Elegancko. E, stary, ty jesteś jakiś, jakiś handlarzem, co?
Hej, wiesz, co się dzieje w wieży? Zabrali moją łódź, a Gregor nic mi nie chce powiedzieć.
Nie mogę się, nie mogę w tej chwili rozmawiać. Kim jesteś? To plugawcy i demony opanowały wieżę.
Jestem stary Kester, dawniej byłem przewoźnikiem. Teraz tylko siedzę tu i czekam.
Plugawce? I demony? Zlituj się, stwórco. Nie myślałem, że dożyję takiego dnia.
Mam pomóc w pozbyciu się plugawców. Powinieneś zostać w środku, tak na wszelki wypadek. Eee, Gregor stara się nie dopuścić, by sytuacja się pogorszyła.
Z całych sił będę się modlić, żeby to wszystko jak najszybciej się skończyło. O, zdaje mi się, że dobrze służy magom. Siedzą w jednym miejscu, uczą się tych swoich czarów. Wiem, co mówią o magach, ale stwórca nie powołał ich do życia bez powodu. Jeśli jemu nie można by ufać, to komu?
No przecież mu o tym powiedzieliśmy.
Mam nadzieję, że to nic poważnego.
<laughs>
Nie podoba mi się ten ton, ale nie będę się wtrącać. Lepiej o nic nie pytać.
O, Karol.
Raz czy dwa razy z nim rozmawiałem. Jest w porządku.
Ale mnie wkurza.
O, tego nie mogę powiedzieć. Dobrze, że w ogóle... Pierwszy zaklinacz to zacny człowiek, uprzejmy, ale trochę zdystansowany, jeśli rozumiesz, co mam na myśli. Z kolei Gregor zawsze znajdzie chwilkę, żeby pogadać. Zdaje mi się, że lubi słuchać, co my, maluczcy, mamy do powiedzenia. Gregor zasługuje na to, żeby traktować go z szacunkiem. W
Dobra, także z tobą już pogadaliśmy, a z tobą mogę?
Jesteś szarym strażnikiem, zgadza się? Reprezentuję kolektyw magów, zainteresowanych tym, by żyć bez ciągłego nadzoru ze strony zakonu. Obok mnie, a także w każdej większej osadzie, znajdziesz niepozorny worek, a w nim prośby magów, którym potrzebna jest pomoc ze strony kogoś zręcznego i dyskretnego. Mnie? Ja nie jestem magiem, przyjacielu. A członkowie organizacji, którzy składają wspomniane przeze mnie prośby, pozostaną anonimowi, z wyjątkiem jednego czy dwóch bardziej zuchwałych klientów. Zapewniam cię, wykonujemy dzieło Stwórcy. Pod naszym nadzorem magia nie rządzi człowiekiem.
Dobra, już wykonamy to.
Dziękuję, przyjacielu. Niechaj
Okej, wypieprzaj ode mnie. Takie misje, że muszę iść, kurde, do każdej lokacji i coś tam robić. A, nie lubię takich misji, naprawdę. Jakby to nie mogła być jedna konkretna lokacja. Tylko nie, no lepiej dajcie mi pięćset, kurde, lokacji. A, dobra, nieważne. Dobra, e, mamy tutaj... O, Larana, super. Do ciebie miałem iść.
Tak?
Eee...
Porz... Ba...
Okej, super. I teraz uciekniesz pewnie stąd. Okej, wypieprzaj.
Dzień dobry. Witamy w rozpuszczonej księżniczce. Coś podać?
O, ten dubbing, kurwa mać, po prostu... Aż ciarki przychodzą po plecach. Aż muszę z nim pogadać.
To pomysł mego ojca. Prowadził gospodę przede mną i nazwał ją tak na cześć mojej siostry. Była jego małą księżniczką. Księżniczka uznała, że wieś jest dla niej zbyt nudna i przeniosła się do Denerim. Bardziej tam wytwornie, mówiła. Cóż, znaleziono ją martwą, ograbioną ze wszystkich świecidełek, które ojciec kupił jej za swoje ciężko zarobione pieniądze. Serce mego ojca nie wytrzymało i wkrótce umarł. Matka przestała jeść, a ja odziedziczyłem zmagającą się z kłopotami gospodę. Nazwa została. Taka to historia.
A, przecudny dubbing, przecudny głos w ogóle.
Oczywiście.
A. Ojejku, jesteś bogaty, człowieku. Lubię ciebie już, stary. Jesteś moim przyjacielem, nie? To już ci mówię poważnie. Eee, super, super, super. Najlepiej wszystko mi dajcie. Eee, zestaw, tak, od razu wszystko naraz. Coś tu jeszcze mamy? Eee, stężona trucizna, dziękuję. Elfi korzeń razy siedem, ojeny, ale fajnie. Eee, substancje destylujące, tak? Kupujemy od razu z grubej rury, jak to, że tak. Eee, troszkę tego, no i chyba to wszystko, co? Co chcieliśmy kupić? Czekajcie, trochę mikstur mam, mam miksturę z lyrium, więc powinno nam to starczyć. E, super, o, dostała poziom nasza cudowna Morrigan.
A, ty.
O, Alistair też prawie, o, Aiden też, ale super.
Siadaj.
Dobra, także co by ci tutaj dać? E, siła woli, damy ci powiedzmy, ja wiem. Siła woli, siła woli, siła woli. Ej, siła woli czy magia? Czego ja tam potrzebowałem, żeby... O kurde, już nie pamiętam. Eee, już nie pamiętam, nie pamiętam, nie pamiętam. Zaryzykuję. Wiecie co? Zapiszę najlepiej grę. Czekajcie. Zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Eee, pyk. I damy powiedzmy magię. Zaryzykuję. Dobra, damy to jed-, jedną siłę woli. Dalej. Eee, i tutaj właśnie. Co? Kurde, potrzebuję magii, to jak dużo. Jeny. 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 Okej, więc będziemy musieli dać sobie troszkę w burzę. Chyba że coś tutaj jeszcze będzie innego. Czekajcie. O, uzdrowienie. Wiecie, zrobimy... Czy dobrze jest robić z... Z naszej Morrigan taką w powie uzdrowicielkę? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. E, wiem, że jeszcze kapłana e, będziemy mogli spotkać w naszej e, drużynie. Tylko nie wiem, czy ten kapłan jest też dobrym mm, magiem. Ha. Naprawdę nie wiem, co teraz mam dać. Nie mam żadnego pojęcia.
Eee, co tu jeszcze mamy? Magia śmierci. Mag przyciąga do siebie... Eee, e, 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 zaraźliwa klątwa, która obniża odporność na zimno, odporność... O, to byłoby fa... Ale nie, to jest głupie. Nie ma niczego, le... To musi być, kurde, no niczego innego nie ma, Prze przepraszam. E, co tu jeszcze mamy? Magię... Dobra. <coughs> O kurde, żebym się zakrztusił. E, wykonaj jeszcze troszkę mikstur dla mnie. Orze moja pani. E, pyk, pyk, pyk. Kurde, jeszcze jeden elfi korzeń by się przydał. A, jebać to. Dobra, wychodzimy stąd. Eee, z tego co widzę, to już odcinek troszkę trwa, więc niestety będę musiał kończyć ten piękny odcinek, ale szkoda, bo grało mi się naprawdę cudnie. Eee, grałbym dłużej, ale niestety kończy mi się już powoli e, miejsce na dysku, bo odcinki, kurde, w ogóle z Dragon Age'a bardzo dużo zajmują. Eee, no i cóż, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Pamiętajcie, że to mnie bardzo motywuje. Jeżeli dajecie mi łapkę, jeżeli mnie subskrybujecie i komentujecie, to już w ogóle. Eee, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.